Kochani, ruszamy, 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 ruszamy.
Dobra, ja wam coś pokażę, ja muszę wam coś pokazać. Ja nie wiem, mam nadzieję, że to widać. 28,6, 29 stopni. Powiem tak, kawa już wypita. Tutaj gary czekają na umycie po wczorajszej kolacji, ale zaraz do tego tematu wrócimy. A ja już wam coś pokazuję. Sorry. Witajcie, witajcie w tym nowym, pięknym dniu. My jesteśmy, jak już wiecie, w Pula. Na takim oto parkingu. Przyjechaliśmy tu wczoraj późnym wieczorem, po 20. Jest to parking bardzo bliziutko centrum, jakieś 1,5 kilometra. Nie jechaliśmy na pole kempingowe, bo po prostu mamy całkowicie inne plany. Jest tablica, na której jest podany QR kod. Ściągacie sobie to komóreczką, opłacacie. Uwaga, 13 euro za dobę. Wracamy do tematu naszego głównego odcinka. Często mnie pytacie.
Kto cię kurwa pyta? Masz trzech obserwujących!
No dobra, często mnie pytają moi trzej obserwujący, a ostatnio już nawet czterej, dlaczego nasza szara woda nie śmierdzi. Otóż, jak się okazuje, rozwiązanie jest bardzo, bardzo proste i oczywiste, ale myśmy na nie nie wpadli, nie, nie, nie. Myśmy na to rozwiązanie dowiedzieli się od kolegi, z którym żeśmy ostatnio podróżowali, od Szczepana. Pozdrawiamy Szczepana. I on nam powiedział bardzo prostą rzecz, ale po kolei. Już wam powiem, bo ja sobie tu wszystko przygotowałem. Adrianka w pracy. Dzień dobry.
Witajcie, witajcie.
To są nasze śmieci po wczorajszej kolacji. Ja chyba z premedytacją to zostawiłem, bo mówiłem, że będziemy pokazywać, dlaczego nasza szara woda nie śmierdzi. Już wam mówię, cała tajemnica jest w tym wiadereczku. My de facto używamy takich elementów, które się myje papierem. Nie trzeba używać do tego, że wody. Ja teraz nie będę po tego demonstrował i pokazywał, ale tu są naczynia, które już niestety musimy umyć, tak? Teraz tak. Normalnie powinienem wam pokazać, jak to wygląda po obiedzie, bo wiadomo, wszystkie szczątki organiczne tu lądują z talerzy, bo nie zawsze wszystko dokończamy. Ale my nigdy, przenigdy nie myjemy tego w tym oto tutaj miejscu. Nigdy. Tylko zawsze wszystko myjemy we wiaderku. Poczekajcie chwilę, umyjemy. Słuchajcie, sorry, musimy powtórzyć to ujęcie, bo moja perfekcyjna pani domu powiedziała, że tu jest brudno, nie możemy tego tak pokazywać i trzeba było wszystko od nowa przygotować. Moja perfekcyjna żona domu ogarnęła, że tak powiem, tu cały porządek i mnie dopuściła właśnie do prezentacji zmywania naczyń.
Dlaczego nasza woda nie śmierdzi? Prawda jest taka, że całe naczynia, jak żeście widzieli, tak naprawdę myjemy w wiadereczku, a wodę z tego wiadereczka po prostu wylewamy na trawkę. Jeżeli my do kąpieli używamy wody, jak zresztą wy, ale <laughs> i gąbki. Słuchajcie, prawda jest taka, że jak myjemy naczynia, to musimy pamiętać, że woda z mycia naczyń nie może w żaden sposób spływać do szarej, do naszej szarej. Każdą wodę z mycia naczyń my, jak już wiecie, myjemy we wiadereczku i to wiadereczko jest od razu wywalane na trawkę. Rzeczy są tam organiczne, więc to śmiało można wylewać wszystkie organiczne rzeczy na trawkę. My nie używamy chemii pod prysznicem, używamy, że tak powiem, takie szampony ekologiczne, nie będzie tu żadnej reklamy. I jak widzieliście, nie mam tu żadnej reklamy naszych płynów organicznych do mycia naczyń, tych takich eko, bo nie o to chodzi, żebym to reklamował, ale używamy po prostu takich rzeczy ekologicznych. Nie są to rzeczy chemiczne i śmiało można to wylewać. A dlaczego szara woda śmierdzi i zawsze nam śmierdziała, dopóki nie poznaliśmy Szczepana? Dlatego, że jak było gorąco, to ona zaczynała nam fermentować w naszym zbiorniku szarej wody i ją było czuć nawet podczas zwykłej jazdy, więc jak się jedzie w upale samochodem, naszą szarą wodę czuć wszędzie w promieniu 10 metrów dookoła nas. Po zastosowaniu się do rady Szczepana nasza szara woda już faktycznie nie śmierdzi. Szkoda, że wcześniej tego nie wiedziałem, bo od początku by nam, że tak powiem, nie waliło z szarej wody. Już od miesiąca, że tak powiem, mamy taki system i faktycznie się sprawdza. Zaczynamy eksplorowanie Pula od najbardziej chyba znanego miejsca, jakie jest, czyli od tego amfiteatru albo od pozostałości z tego amfiteatru, które tu zostały. Adrianka, pójdziemy dookoła. W drugą stronę tam. Będziemy go widzieć z góry.
Pójdziemy tam.
Nie wiem, czy wspominałem, ale dokładnie rok temu odwiedziliśmy miasto Pula na kempingu. Byliśmy w ogóle na Puli i tam film z tego kempingu mamy, więc drugi raz ja go nie będę pokazywał. Nic się tam za bardzo nie zmieniło. Ale rok temu mieliśmy tego pecha, że Pula była zlana deszczem. Mega, mega cała, cała w deszczu i praktycznie wszystko było zamknięte. I powiedzieliśmy sobie, że musimy tu wrócić. Więc jesteśmy. Przy okazji Wam powiem, że znaleźliśmy jednego takiego totalnego dzikusa. Żeby ktoś nie mówił, że w Chorwacji nie można spać na dziko, to można. My co prawda żeśmy dzisiaj spali na tym takim płatnym parkingu za 13 euro, ale później żeśmy wyskoczyli do sklepu na takie zakupy. No i właśnie przy tym sklepie, ja Wam to oznaczę na mapce, jest parking totalnie dziki, w którym w chwili obecnej można śmiało, śmiało kimać. Nie wiem, jak on długo będzie dziki, ale na razie wskazuje, że będzie. Zobaczcie, tak mniej więcej to wygląda, więc prezentuje się faktycznie jak Koloseum w Rzymie. Teraz uwaga, nie chodzi mi o tą figurkę, tylko bardziej mi chodzi o to, co tutaj jest. Pytanie, kto wie, ten pisze, że wie, a kto nie wie, ten pisze, że nie wie w komentarzach, że pod Pulą, w tym miejscu, to jest mapka, znajdują się tunele. My jesteśmy w tym miejscu, o, w tym miejscu i można pod ziemiami przechodzić pomiędzy Pulą. Tam oczywiście jest dużo pomieszczeń, taki schron jakby przeciwatomowy. Kupuje się bilecik w tym miejscu. Przyznam szczerze, że tikecik jest za 15 euro, ale ja Wam tego nie będę pokazywał. Zostawię to dla Was. A teraz idziemy eksplorować to, co tak naprawdę lubimy, czyli takie oto właśnie knajpki, w których można sobie strzelić lokalne wino, lokalne tapasy albo inne fajne chińskie danie. Dołazimy do tego łuku Sergiusza, który ma chyba najwięcej zdjęć. No to jest kwestia sporna, czy amfiteatr w Puli, czy łuk Sergiusza ma więcej zdjęć, no ale oboje powiedzmy, że mają tyle samo. I on jest tutaj bramą do lokali, które tam dalej się znajdują. Ale co jest ciekawe, to coś było zbudowane w pierwszym wieku przed naszą erą, że jak 100 lat przed naszą erą już potrafili coś takiego odwalić, No to szacunek, bo patrząc jak my dzisiaj budujemy niektóre domy, a to tyle lat przeżyło, no to respekt. Pierwszy raz widzę, że można siedzieć z pomnikiem przy stoliku. Słuchajcie, teraz szaleństwo po takiej najsławniejszej ulicy w Pula. Słuchajcie, zrobiliśmy spacer tą główną ulicą w Puli, która się składa głównie z małych restauracyjek i takich małych sklepików, które są mocno, mocno obłożone chińszczyzną. No i ta ulica kończy się tym takim wielkim placem. Słowo wielki ma tutaj takie dyskusyjne znaczenie. Pula nas tutaj nie zachęca do takiego powrotu, bo mam miasto takie, które mnie zachęca do powrotu i przykładem jest Primosten albo Rovinj, że jest to miasto po prostu, gdzie ja klękam z wrażenia. Jeżeli byliście w Puli, macie inne zdanie, to dajcie mi znać, bo szczerze ten taki spacerek nawet w tych podziemiach nie robi wrażenia. A muszę Adriankę znaleźć, bo mi się zgubiła. Jest moja zguba, psa tam poszła oglądać, więc ja muszę ją pilnować. Słuchajcie, wracając do tematu, nie rzuciła nas na kolana. Ona naprawdę jest taka, że jak będziecie przejazdem, no to można się przez nią przespacerować. Ja na pewno już raczej nie wrócę, chyba że chodzi o tą restaurację, bo tak naprawdę przyjechaliśmy do Puli dla tej restauracji, która tutaj jest i chcemy przekonać się na własne oczy, na własne kubki smakowe, czy ona faktycznie jest taką restauracją rangi Michelin, gdzie dania, które tam podają, po prostu są wytworem wyobraźni, dostępne dla zwykłych zjadaczy chleba. No ale to się też okaże później. Na razie kontynuujemy spacerek uliczką. Jeśli chodzi o spacer po Puli, tak naprawdę on Wam może <laughs> zająć godzinkę, półtora, nie dłużej. Chyba że gdzieś się tam zatrzymacie na jakiegoś bir. Przed chwilą zrobiliśmy sobie spacerek taką główną ulicą w Puli, która jest na literę S. Nie, w ogóle nawet żeśmy nie zapamiętali, jak się nazywa, bo to nawet nie...
W ogóle przeczytałeś?
Tak, próbowałem, ale nawet nie będę podejmował walki.
Ale ja ci...
Adrianka mówi, że musimy mieć dynamiczne ujęcia. Myśmy nią tak naprawdę szli tylko po to, żeby zrobić 10 tysięcy kroków, bo inaczej byśmy musieli chodzić dookoła Benka. A teraz to jest nasz punkt dzisiejszej wycieczki, powód przyjazdu do Puli. Marina Pula. Mam nadzieję, że uda nam się tam dostać do środka.
I mam nadzieję, że nie trzeba było tu robić rezerwacji. Ja troszkę bym się rozczarował, że to wszystko na nic. Nieszczęście, zamknięte, nawet nie wiem dlaczego zamknięte i jesteśmy mega rozczarowani.
Splajtowane.
No i teraz musimy coś gdzieś wykombinować. Prawda jest taka, że niestety knajpa, do której żeśmy, jak wiecie, przyjechali tutaj specjalnie, jest zamknięta i nic z tego. No i żeśmy zdecydowali, że opuszczamy Pulę, jedziemy do innego miasta. Zresztą zaraz zobaczycie. Trochę jest późno, ja nie lubię gdzieś tam jeździć, ale miejmy nadzieję, że jak przyjedziemy do tamtego miasta, to znajdziemy taką miłą, sympatyczną knajpkę. A miasteczko jest naprawdę niczego sobie. Uwaga, z darmowym noclegiem. No i jesteśmy. Jesteśmy w takim miejscu mocno, mocno okupowanym. Jakimś fartem znalazł nam się tutaj stolik. Zresztą sami zobaczcie, jest tutaj huśtaweczka. A, mamy w ogóle zachód słońca, tak? Mamy zachód słońca, o zachodzie słońca. Jest tu taka piękna huśtawka, gdzie sobie wszyscy robią instagramowe zdjęcia, tak? Tu oczywiście jest knajpka. Ktoś tu bluzę zostawił. Ławeczka do siedzenia. O, ja sobie teraz usiądę i wam to pokażę. My będziemy w tej knajpce siedzieć. No niestety nie udało nam się zdobyć tutaj miejsca. Adrianka, pójdziemy do tamtej knajpki, dobra? Czy chcesz tutaj usiąść? Chcesz tutaj usiąść, czy idziemy do tamtej knajpki? No, jaka jest twoja decyzja?
Coś jest, tu jest tagliatelle z truflami, tylko pizzy nie ma.
No to zjemy tagliatelle z truflami, jak masz ochotę.
No zobacz, jest.
No i tak naprawdę doszliśmy do kolejnej knajpki. Tutaj, no i zobaczcie, jaki jest klimacik. Potencjalnie jest szansa, że znajdziemy stolik dwuosobowy, bo ja widzę, że jest wolny stolik dwuosobowy i ja idę rzucić na niego torebkę. I jeżeli uda mi się na niego rzucić torebkę, a widzę, że się uda, to mamy to. Proszę, siadaj. No i mamy to. Zobaczcie, jaki obłędny stolik. Już wam pokazuję go z kilometra, bo tu jest bardzo dużo ludzi. A o, jak on wygląda, zobaczcie, tutaj. I tutaj wjechała taka klasyczna sałatka Cezar, ale ja wam powiem tak, ona może i klasyczna, nie klasyczna, bo tak szczerze, tu jest cała masa sera żółtego, a tu jest olbrzymi kurczak i powiem wam szczerze, że jest to przeolbrzymie, przeolbrzymie, tak? Przecież to jest połowa kury, więc ta sałatka Cezar jest, że tak powiem, czteroosobową sałatką. Do tego wzięliśmy aperolka, jak widzicie, a ja wziąłem takie sobie piweczko, nie mam zielonego pojęcia, ale jest ok. No i uwaga, u mnie leży ośmiornica grillowana, tak?
Może to nie jest cała ośmiornica, ale tylko jej rączka. Nie mam bladego pojęcia, jak to smakuje, no ale zaraz, zaraz się przekonamy.
Ona jest z jakimś ryżem? Co to jest? A co to jest?
Ty spróbuj, poczekaj, no to spróbuj mi powiedz, co to jest. Aha, chyba jest, czekaj. No, chyba jest dobrze, bo jak po twojej mince widziałem, że jest chyba dobrze.
Cebulka.
Oho, jest dobrze? A skosztujesz ośmiorniczkę?
Na razie nie powiem. Zobaczymy, co ty.
Jeszcze nie jadłem takiej ośmiornicy, takiej grillowanej.
Nie, bo jadłeś sushi. Dobra. A czujesz ten ryż z tą cebulką?
Przepyszne. Przepyszne. Ja powiem, że ta ośmiorniczka, ja wam powiem tak, kiedyś jadłem ośmiornicę, która była jak guma, jak guma. A to jest po prostu, jest tak pyszne.
Dobra.
Mamy kolejny dzień, kolejny ranek i szczerze, to jest nawet ósma rano. Już wam mówię, już wam pokazuję, gdzie jesteśmy, jednocześnie mówię, kolacja zakończyła się dosyć, dosyć późno, dlatego jeżeli ona się już zakończyła, to już tam nie chciałem tego nagrywać, bo nie było sensu nagrywania. Już wiem, że w nocy nie będziemy nagrywali żadnych filmów, dlatego że kamery w nocy nie wydalają i szkoda zachodu. Więc dokończę to, co się tam wczoraj wydarzyło, a tutaj jeszcze wam pokażę tą miejscowość, w której jesteśmy, bo w przeciwieństwie do Puli to tu po prostu aż jest miło, przyjemnie, fantastycznie. Są plaże, restauracyjki, można gdzie pospacerować. No takie pozytywne wibracje, jak my lubimy. A ja jednocześnie wyszedłem za kawą. Mamy godzinę 8:15, a ja niestety muszę podążać z misją. Misja kupna kawy została skazana na niepowodzenie. Nie będziemy stali pod sklepem i czekali, aż otworzą, bo to nie wiadomo, który ma otworzyć. Piszę, że od 7 rano mamy 8:20, no niestety. Tu wam pokażę jeszcze tą fantastyczną mapkę tak naprawdę. I tak, śpimy na tym parkingu tutaj. On jest darmowy, jak wam mówiłem. Jest bardzo fajny. Tu jest ta marina. Tutaj jest taka piękna, piękna, nie wiem jak to nazwać, półwysep. No i wczoraj żeśmy tutaj jedli kolację, tak? Tu jest jedno pole kempingowe, tu jest drugie pole kempingowe. Także możliwości są tu olbrzymie.
A Pula jest gdzieś tam na górze. Tak to mniej więcej tu wygląda i jest to naprawdę przepiękne miejsce. Cichutkie, z takimi małymi, skromnymi jachtami. Często mnie pytacie, ile wynajem takiej łodzi kosztuje. Jest to olbrzymia łódź, naprawdę olbrzymia. Tutaj się opalacie, tutaj wasza żona was wozi po zatoce, albo odwrotnie, zależy kto jak ma w domu. No i słuchajcie, pół dnia 160 euro, ale za cały dzień od 9 do 7 wieczór, uwaga, 220 euraka, taka przyjemność i możecie, że tak powiem, tutaj sami zatokę trzasnąć. To jeszcze Wam pokażę cennik tych innych łodzi. 150 euro za tą małą, znaczy małą. Tu pisze, że 12 person, nie mam bladego pojęcia, jakim cudem tu 12 person, tam 120, 12 person, a ta duża ma 6 person, 160, 9 person, 260. Ja wracam z misją i niestety, jak już wiecie, nie udało się. Teraz muszę mojej kobiecie powiedzieć, że się nie udało i mam dwie wersje wydarzeń. Albo powiem jej, że żyć bez niej nie mogę i może będzie miło, albo powiem, że mamy dziurę w oponie i może wtedy kawa jej nie będzie potrzebna. Adrianka, jestem.
Wróciłeś?
Żyć bez ciebie nie mogę. O.
Wróciłeś z misji?
Żyć bez ciebie nie mogę. Ja wróciłem, bo się stęskniłem.
Nie wiem, czemu się śmiejesz.
<laughs>